Ten film powstał dzięki wsparciu naszych patronów na Patronite i YouTube.
Halo, halo, cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na naszym kanale, w kolejnym materiale pogodowym. Jeżeli dziś jakoś dziwnie mówię, to znaczy, że mam po prostu delikatne zapalenie chyba gardła, no albo coś w tym stylu, albo po prostu się przegadałem na ostatnich live'ach, moi drodzy. Witajcie serdecznie. Przede wszystkim pierwsza podstawowa rzecz. Musimy sobie omówić to, co się działo wczoraj, przede wszystkim w Gnieźnie. Z racji tego, że no, sytuacja tam była naprawdę trudna i to miasto zostało mocno dotknięte burzami, bo tam nie przechodziła jedna burza, tam przechodziły burze. No ale zanim o tym opowiem, zerknijmy sobie, jak to wyglądało i tutaj przede wszystkim posłużmy się, posłużmy się Twitterem, z racji tego, że tutaj będziemy mieli dużo informacji na ten temat. A więc sprawdzamy, co my tutaj mamy. Tutaj już około godziny jedenastej bądź dwunastej napływały informacje, że dosyć silne komórki burzowe zaczęły tworzyć się właśnie w okolicach Gniezna, na północ od Poznania. Tam obserwowaliśmy trzy albo cztery superkomórki, znaczy komórki burzowe, które następnie przechodziły w superkomórki burzowe i praktycznie tam przede wszystkim występowały opady gradu, opady deszczu, intensywne opady deszczu i opady gradu. Ale to, co wyróżniało ten obszar, czyli tutaj przede wszystkim Gniezno, to długość trwania tych opadów i akumulacja, która była naprawdę dużo. Zobacz, duża. Zobaczcie, jak to wyglądało. Na niektórych zdjęciach i niektórych materiałach mogliśmy obserwować zalane samochody. Woda zbierała się w niższych miejscach, na ulicach, wysadzało studzienki. No działo się tam naprawdę dużo. Te komórki burzowe bardzo długo tam e, zaznaczały swoją obecność ze stacji pomiarowych, e, nawet prywatnych. Dowiadywaliśmy się, że spadło tam ponad sześćdziesiąt jeden milimetrów opadów w ciągu tak krótkiego czasu, ponad pięćdziesiąt przecinek dwadzieścia dziewięć milimetrów na godzinę. To naprawdę potężna ilość deszczu. Tak wyglądały ulice. Mieszkańcy Gniezna na pewno wiedzą, o czym mówię, ponieważ, ponieważ tam byli. Co w ogóle się zadziało, bo już pojawiają się teorie, że to HAARP bądź jakieś inne rzeczy. Warto przede wszystkim spojrzeć na to z perspektywy nauki, z perspektywy chociażby klimatologii, meteorologii. I tutaj zerkniemy sobie na to, moi drodzy. Ja wracam z powrotem, wracam z powrotem do um, omówienia, natomiast zobaczcie, jak to wyglądało.
materiałów, pojawiło się całe zatrzęsienie. Ten grad nie był duży, natomiast jego ilość była tak duża, że to wszystko wyglądało jak w zimę. Można by było powiedzieć, że to są Włochy, a to jest jednak Polska. Moi drodzy, wracamy zatem do omówienia, do omówienia, więc <clears throat> co się tam przede wszystkim stało w tym Gnieźnie? Dlaczego, dlaczego tam tyle opadów wystąpiło? Z punktu widzenia osoby, która była w Gnieźnie wtedy, to prawdopodobnie ona wydawało jej się, że tam była jedna burza, jedna burza, która wisiała cały czas nad miastem, która dawała wyładowania i ciągle z tej chmury padało bez przerwy, ponieważ ona była zawieszona nad miastem. Otóż nie, moi drodzy, co prawda te chmury bardzo wolno się przemieszczały, ale one przemieszczały się. Natomiast to, co się tam wydarzyło, to było dobudowywanie się chmury burzowej, backbuilding tak zwany. I jak to wygląda? Tutaj Wam pokażę na naszym raporcie, na naszym zdjęciu, które wykonywaliśmy wczoraj na live'ie. Zobaczcie, to jest pierwsza część zdjęcia z komórką burzową. Tutaj mamy rozwiniętą komórkę burzową i pod nią ciągle padał deszcz. Ta komórka znajdowała się w jednym miejscu, ona się znajdowała na południowy zachód od, od Białegostoku i tutaj ciągle padał deszcz. Ona tutaj dalej kończyła swój żywot, ale z tyłu dobudowywały się do niej kolejne. Zobaczcie, im bliżej tej głównej komórki, tym mamy tutaj wzrost zachmurzenia i każda kolejna chmura potem przechodziła w burzę i znów nasuwała się nad obszar, gdzie ciągle padał deszcz. To dlatego nad Gnieznem wydawało się, że ta chmura stoi w miejscu. Nie, ona po prostu się dobudowywała. Mieliśmy tam strefy zbieżności i tam właśnie kolejne komórki burzowe się dobudowywały. Zerknijmy sobie jeszcze na mapę, na której widzimy właśnie te komórki, które od południa się dobudowywały. Jak przyjrzymy się dokładniej, a przede wszystkim włączymy animację, to zauważymy, że od południa dobudowywują się do niej cały czas kolejne komórki i tu najwięcej opadów jest właśnie nad Gnieznem, tutaj nad tymi regionami. <clears throat> Tak to, moi drodzy, wyglądało, więc tak, to się zdarza, nie jest to częste. Na pewno taka akumulacja opadów nie jest zbyt częsta w Polsce, ale to się zdarza. Druga rzecz, że w tym roku zjawiska mogą być zdecydowanie mocniejsze niż w poprzednich latach, tak mi się wydaje, ale to jest tylko moje osobiste zdanie. Zobaczymy, jak będzie. Na razie pogoda zaczyna pokazywać pazur, większy pokaże jeszcze w środę, o czym za chwilę. Moi drodzy, my wczoraj oczywiście również byliśmy w terenie, tak jak obiecałem Wam z Martą, że dowieziemy Wam wieczorny spektakl na niebie, to dowieźliśmy Wam wieczorny spektakl na niebie. Było Was ponad sto siedemdziesiąt osób na live'ie na YouTubie. To się nieczęsto zdarza w Polsce, dlatego dziękuję Wam za to, że byliście razem z nami.
Dziś i jutro i w czwartek będziemy dowozić Wam kolejne live'y bezpośrednio z tych trudnych warunków pogodowych, czy to w Polsce północno-wschodniej, czy w południowej. Jesteśmy dla Was. Live'y oczywiście są zapisane, możecie je obejrzeć na naszym kanale w zakładce na żywo. Zapraszam do tego serdecznie. Wyładowań w dniu wczorajszym padło osiemdziesiąt jeden tysięcy pięćset dziesięć i bardzo dużo w Polsce południowo-wschodniej, gdzie tutaj było też podwiększone, po-, zwiększone ryzyko właśnie silnych opadów deszczu oraz burz. W Polsce wschodniej i w Polsce północnej, po części Polsce północnej, północno-zachodniej, południowo-zachodniej. Bardzo duża liczba wyładowań. Co dzisiaj będzie w pogodzie? Ano dziś w pogodzie widzimy dwie główne rzeczy. Zerknijmy sobie na zdjęcia satelitarne. Polska północno-wschodnia. I tutaj widzimy zdecydowanie więcej wilgoci w atmosferze. To tu dziś pojawią się znów niebezpieczne burze. Natomiast musimy też obserwować ten obszar. To jest kolejny niż, który przynosi nam, przyniesie nam bardzo silne załamanie pogody w środę. Zacznijmy od tego niżu. Ten niż w tym momencie już zassał dużo wilgoci z nad Morza Śródziemnego, z nad Zatoki Genueńskiej i zmierza w kierunku Niemiec. Tam on po swojej południowej i zachodniej stronie ma chłodniejsze powietrze, przed sobą zdecydowanie cieplejsze, więc tutaj mamy front atmosferyczny chłodny, tam dalej front atmosferyczny ciepły. Dlaczego ten niż jest bardzo interesujący? Dlatego, bo niesie bardzo dużą liczbę, bardzo dużą liczbę wilgoci, bardzo dużą ilość wilgoci. Zobaczcie, jak mocno pada deszcz w północno-wschodnich Włoszech, na Sardynii, ile opadów występuje w północnych Włoszech. Cała ta strefa zmierza w kierunku północnym, między innymi do nas. Natomiast nad Polską, w Polsce zachodniej, południowej, centralnej piękna słoneczna pogoda od rana. W Polsce północno-wschodniej niekoniecznie. Tam mamy zachmurzenie piętra wysokiego, piętra średniego, lokalnie piętra niskiego, przede wszystkim okolice Białegostoku. Natomiast cała ta strefa jest tutaj zdecydowanie mocniej wysycona wilgocią niż pozostałe obszary. To dlatego dziś niebezpieczne burze będą właśnie w Polsce północno-wschodniej. W tym momencie, w momencie nagrania lokalnie pada na wschód od Białegostoku i te opady nie są zbyt intensywne. Oczywiście to się zmieni w kolejnych godzinach. Jeśli chodzi o niż, który będzie nam psuł pogodę w środę i który zmierza w kierunku Niemiec, ma na imię Lisa. Po swojej północnej stronie mamy front atmosferyczny ciepły, który będzie nad Niemcami, natomiast po stronie południowej front atmosferyczny chłodny, który coraz bardziej zacznie się wyginać w naszym kierunku i jest szansa, że na tym froncie utworzy się kolejny niż podczas burz w Polsce. To byłaby sytuacja dla nas no, dosyć niebezpieczna. Moi drodzy, Tak jak wspominałem, ten niż będzie wędrował w kolejnych godzinach na pogranicze niemiecko-czeskie. Natomiast my będziemy pod wpływem już powolnej tej zatoki niskiego ciśnienia od południowego zachodu, na północnym wschodzie wyższe ciśnienie i jeszcze dziś bardzo ciepło, bardzo ciepło prawie w całym kraju, ponieważ zbliżający się niż zacznie zaciągać coraz mocniej ciepłe powietrze z nad południowych i południowo-wschodnich regionów nad Polskę oraz północne Niemcy, a chłodne powietrze wypierające to ciepłe jeszcze nie dotrze do nas, więc dziś będziemy mieli całkiem ciepły, gorący dzień w Polsce północnej, północno-wschodniej, prawdopodobnie dzień parny. Temperatury będą dzisiaj wysokie i burze. Burze pojawią się w Polsce północno-wschodniej, przede wszystkim województwo warmińsko-mazurskie, województwo podlaskie. Tam one powinny występować w godzinach popołudniowych przede wszystkim, ale już w południe mogą zacząć występować opady deszczu pochodzenia konwekcyjnego. Burze również możliwe na krańcach południowych, południowo-zachodnich, tam jednak silne być one nie powinny. W Polsce centralnej, w pasie od województwa podkarpackiego po województwo zachodniopomorskie, dużo przejaśnień, opady mogą występować przelotne, ale tam burz być już raczej nie powinno. Jeśli chodzi o temperatury, dzisiaj temperatury bardzo mocno wzrosną, szczególnie w Polsce centralnej i w Polsce północno-zachodniej, do dwudziestu siedmiu, dwudziestu ośmiu bądź dwudziestu dziewięciu stopni Celsjusza. Tam, gdzie będą występowały burze po południu, czyli w Polsce północno-wschodniej oraz na krańcach południowych, te temperatury nam spadną do osiemnastu, dziewiętnastu bądź dwudziestu jeden stopni Celsjusza. Tak pokazuje model Swiss H D cztery na cztery. Natomiast jeżeli zerkniemy sobie na model E C M W F, to widzimy, że na południowym zachodzie prawie dwadzieścia dziewięć stopni Celsjusza i wcale nie jest wykluczone, że trzydziestka dzisiaj nie padnie. Wiatr w całym kraju słaby, od dziesięciu do dwudziestu bądź trzydziestu kilometrów na godzinę, po południu i wieczorem silniejszy w Polsce zachodniej do czterdziestu kilometrów na godzinę. Wróćmy jeszcze do tematu burz. Tak jak wspominałem, dzisiaj największa szansa na burzę w Polsce wschodniej, północno-wschodniej. To tutaj też będziemy mieli największą ilość energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcyjnej, konwekcyjną do tysiąca czterystu dżuli na kilogram, czyli ilość bardzo duża. Dlatego te burze będą miały w cudzysłowiu się czym pożywić. Tam, gdzie będą tworzyły się komórki burzowe i superkomórki burzowe, bo oczywiście jest taka możliwość, mogą wystąpić oczywiście opady gradu lokalnie do dwóch centymetrów średnicy, szczególnie tutaj bardziej na tym południowym obszarze, jeżeli te burze nam się utworzą. Natomiast w północnym obszarze do półtorej centymetra średnicy raczej, aczkolwiek jeżeli będzie sytuacja, że te komórki burzowe będą się dobudowywać tak jak w dniu wczorajszym, to nad danym regionem może spaść naprawdę dużo deszczu i naprawdę dużo gradu. Tak jak wspominałem, superkomórki burzowe mogą się tworzyć przede wszystkim w południowej części tego obszaru, ale również niewykluczone gdzieś będą na północy. W związku z tym Sieć obserwatorów burz wydała ostrzeżenie na dzień dzisiejszy, ostrzeżenie stopnia niewielkiego w Polsce północno-wschodniej, przede wszystkim województwo podlaskie i województwo warmińsko-mazurskie, właśnie z racji wystąpienia tej konwekcji i tych burz, które mogą się dobudowywać i które mogą przynosić dużą akumulację opadów i być bardziej aktywne elektrycznie. Obszar okalający w Polsce północnej to marginalne zagrożenie burzowe. Tamte burze, jeżeli powstaną, będą krótkotrwałe z racji mniejszej ilości wilgotności. Podobnie w Polsce południowej tutaj słabe burze, tak jak wspominałem, są możliwe. Moi drodzy, tu jeszcze temat związany z, ze środą. W środę, jak już wcześniej Wam mówiłem w odcinkach, sytuacja pogodowa będzie bardzo niekorzystna dla nas. Będą występowały niebezpieczne burze, prawdopodobnie ulokuje się front atmosferyczny. Zobaczmy, jak to wygląda. Jeszcze raz musimy zerknąć na ten niż, który we wtorek będzie znajdował się na pograniczu czesko-polskim. On będzie przemieszczał się w kierunku Holandii oraz w kierunku Morza Północnego. No i możecie powiedzieć, no ale on się oddala od nas i dlaczego u nas będą burze? Ano dlatego, bo widzimy bardzo ostrą zatokę niskiego ciśnienia, która będzie nad Polską, między innymi przede wszystkim nad Polską południowo-zachodnią. Niewykluczone, że tu utworzy się nowy niż, który jeszcze bardziej podkręci te niebezpieczne warunki pogodowe. Zobaczymy, jak będzie. Zerknijmy na temperatury i zobaczcie, co się dzieje. Niż odsuwać się będzie oczywiście od granic Polski, ale nadal będzie napływało ciepłe powietrze, ciepłe powietrze z nad Morza Czarnego przez Ukrainę do Polski i z południa i z południowego zachodu zacznie być wypierane przez zdecydowanie chłodniejsze powietrze związane z Oceanem Atlantyckim. Ta sytuacja spowoduje prawdopodobnie bardzo dużą różnicę temperatur między tymi dwoma masami powietrza, ponieważ ciepłe powietrze po stronie północnej, centralnej w Polsce dosyć mocno się nam rozgrzeje, szczególnie po tym bardzo ciepłym wtorku, szczególnie w strefie przyfrontowej, czyli w Polsce centralnej, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć do trzydziestu stopni Celsjusza. Tutaj model Swiss H D pokazuje dwadzieścia osiem stopni Celsjusza, ale jak zerkniemy sobie już na model Swiss M R F chociażby, to już widzimy, szczególnie tutaj w obszarze Polski centralnej dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć stopni Celsjusza. Model Icon pokazuje już w Polsce centralnej trzydzieści stopni Celsjusza, więc nie dość, że będziemy mieli upalną pogodę, nie dość, że będziemy mieli dosyć parną pogodę, to będziemy mieli w Polsce południowo-zachodniej prawdopodobnie front atmosferyczny, który bardzo wolno będzie się przemieszczał, będzie dawał duże sumy opadowe i bardzo niebezpieczne burze, bo po drugiej stronie frontu temperatury spadną do szesnastu stopni Celsjusza. Prawie piętnaście stopni Celsjusza różnicy to niezbyt dobra sytuacja. Model C M W F idzie jeszcze o krok dalej i zobaczcie, jak wyglądają wyliczenia. Polska południowa i południowo-zachodnia, czyli za frontem atmosferycznym, tylko i wyłącznie dwadzieścia stopni Celsjusza, ale na bardzo niedużej odległości stu kilometrów Na południowym zachodzie mamy dwadzieścia dziewięć trzydzieści stopni Celsjusza, więc różnica jest rzędu piętnastu stopni Celsjusza, dziesięciu, dwunastu, trzynastu stopni Celsjusza na tak niedużym obszarze. To może sugerować, że mogą być bardzo niebezpieczne burze. Mówię mogą być, ponieważ jeszcze te wyliczenia nie są pewne i będziemy wiedzieć zdecydowanie więcej dziś wieczorem bądź jutro rano. Energia potencjalna dostępna drogą konwekcji będzie dosyć duża, szczególnie właśnie przed tym frontem atmosferycznym. Ponad tysiąc sto dżuli na kilogram to jest całkiem dobra energia do tego, żeby powstały bardzo niebezpieczne burze. Do tego te burze mogą być wzmacniane właśnie poprzez ewentualne utworzenie się niżu. Ten front atmosferyczny chłodny, on przemieszczałby się nad Polskę, nad Polską południowo-zachodnią i południową. I jest szansa na to, część modeli widzi, że gdzieś tutaj nad obszarem Polski dokona się cyklogeneza i utworzenie na tym froncie nowego niżu. Jak będzie, zobaczymy, bo tutaj są jeszcze wyliczenia podzielone, ale zwracam Wam na to uwagę, że jest taka możliwość. W związku z tym burze, jakie są prognozowane, to przede wszystkim burze Bar-, burze frontowe, bardzo silne w Polsce południowej, południowo-zachodniej, przede wszystkim od województw podkarpackiego, małopolskiego, przez południe całe, aż po północny zachód Polski. To jest akurat wyliczenie modelu Swiss H D cztery na cztery. Zobaczmy, jak widzi to Icon. Widzi, Icon widzi bardziej niekorzystny jeszcze dla nas scenariusz, bo on widzi tutaj właśnie tą cyklogenezę i burzę właśnie na tym froncie od południowego wschodu przez południe aż po północny zachód. I nie tylko w dzień, te burze miałyby się utrzymywać również w nocy, również na tym samym obszarze, więc front stałby się frontem quasi-stacjonarnym, który by stacjonował na zachodzie Polski. I te burze utrzymywałyby się również w czwartek i również w Polsce zachodniej. Mus-, nie, nie muszę chyba dodawać, że akumulacja opadów na tamtym obszarze w tak krótkim czasie byłaby bardzo duża, w niektórych miejscach nawet do stu milimetrów. To jest bardzo duża akumulacja, która mogłaby powodować oczywiście również zalania, podczas gdy Polska centralna i wschodnia byłaby praktycznie nadal bez opadów. Tak widzi to model Icon. Zobaczcie, bardzo podobnie widzi to model Swiss M R F, tylko on bardziej przesuwa główną strefę opadową w kierunku Polski zachodniej, ale tam również sześćdziesiąt osiemdziesiąt milimetrów opadów. Moi drodzy, sytuacja jest naprawdę na środę niebezpieczna i musimy tutaj nadstawić uszu i zerkać na kolejne wyliczenia modeli numerycznych oraz na prognozy. I tutaj jeszcze też taka bardzo ważna informacja do tych, którzy oglądają. Burza jest to zjawisko lokalne. To, że mówimy o tym, że ona wystąpi nad danym obszarem, to nie znaczy, że u Was na pewno wystąpi. Ona może wystąpić trzy cztery kilometry dalej. Dobry przykład jest Gniezno, gdzie burza była nad Gnieznem, ale już cztery pięć kilometrów poza Gnieznem praktycznie nie spadła kropla deszczu. Druga sprawa jest związana również z tym, Że dziękujemy i doceniamy za to, że jesteście z nami właśnie na tych live'ach, na tych live'ach z terenu. Piszecie, żeby tych live'ów było więcej i tak, zrobimy wszystko, żeby tych live'ów było więcej, ale to robimy też dla Was i dzięki Wam, dzięki, za, dzięki wsparciu na, poprzez subskrypcję tego kanału, ten kanał możemy rozwijać, on zwiększa zasięg i dzięki temu też e, możemy tutaj nawiązywać jakieś współprace. Możecie również wspierać ten kanał, e, zostając patronem, czy to na YouTubie, bo jest tam opcja wesprzyj, czy to na Patronite. Dzięki temu też mamy większą dowolność i łatwość w wyjeżdżaniu i właśnie w produkcji takich live'ów jak ten wczorajszy, bo robimy to przede wszystkim dla Was. Dlatego jeżeli macie możliwość i chcecie nas wesprzeć, możecie to zrobić chociażby na Patronite bądź poprzez YouTube. Zapraszam do instalacji aplikacji Monitor Burz, żeby być na bieżąco z burzami przede wszystkim, z tym, co się dzieje w pogodzie, oraz na stronę obserwatorzy kropka info, dodajcie ją do ulubionych. Dzięki temu dostaniecie najnowsze prognozy burzowe oraz najnowsze raporty pogodowe. Ja się dziś żegnam, widzimy się w kolejnym materiale, bądź po prostu w terenie. Pozdrawiam serdecznie, cześć.